Cześć, siemanko, z tej strony Kuba, a to jest no pierwszy odcinek z tej serii tak naprawdę. No z serii Rodzinne Gospodarstwo. No trochę się dziwnie dzisiaj będzie pewnie na odcinku, no bo już dawno też nie nagrywałem na mój kanał. Przepraszam was widzowie za tą właśnie przerwę na kanale. Ale dzisiaj co? Dzisiaj w końcu to z nowej serii nagramy z Rodzinnego Gospodarstwa. Dzisiaj ze mną tak, mój ojciec Kazik.
Cześć. Tej gruby cały.
No, dzisiaj co? Dzisiaj są plany takie, pojedziemy sobie opryskać pole, a później się weźmiemy za sadzenie ziemniaków. Ojciec właśnie jedzie teraz po ziemniaki tam do swojego kolegi, a my co, widzowie, zasiadamy to do 30 i ruszamy.
Pojadę.
To...
Mówiłem ci to.
Co?
Mówiłem ci, że za chwilę pojadę.
No do Filipa, no.
Albo nie, dźwięki składa, przyciszę trochę.
A no ja faktycznie, bo ja będę przecież...
Czekaj.
Czekajcie, widzowie, już zapomniałem to zrobić. O 10 damy, to będzie git. No i ruszamy, widzowie, co? No mam nadzieję, że to już trochę już wrócę do normalności, do normalnego nagrywania. Też bym widzowie, przepraszam czasami za te lagi, no ale no. Są to leciutkie lagi na tym serwerze. Ale też nie mocne. Tak jak mówię, no to już... To... A właśnie, i zapraszam bardzo serdecznie też na odcinek do mojego ojca. Link będzie pewnie w opisie. Do którego serdecznie zapraszam, bo tam się u niego bardziej te akcje dzieją. Ja tu będę tak czasami nagrywał, bo będę nagrywał pewnie, ale no zobaczymy, jak to się będzie wychodziło, czy tam, jak to będzie ojciec chciał. To znaczy ja będę mógł nagrywać, tylko to zależy też od ojca. Dobra, widzowie. Czekajcie, nie ten bieg. Włączamy i ogień. No już trzeba się postaram też wrócić do tej normalności, widzowie, no bo był trochę przestój na kanale, bo nie było za bardzo z czego nagrywać. Tak jak właśnie u ojca był przestój trochę też. Ale w końcu mam nadzieję, że teraz już powrócimy do normalnego nagrywania i się to wszystko zmieni. Nie wiem, to widzowie, to będą się te odcinki pojawiały, no ale mam nadzieję, że jeżeli wam się seria spodoba, no to może i to się pomyśli na częstszym nagrywaniu z tej serii. Ale no to już od was wszystko zależy.
Cześć.
To może byśmy sobie, nie słuchajcie jak coś. Może byśmy ten... Może dźwięki potem podgłosimy, ale nie wiem. Będę sobie zobaczył pierwszy odcinek, ale chyba podgłoszę sobie na to 20, żeby były te dźwięki. O kurczaki. Często chodzi. Właśnie, możecie napisać w komentarzach, bo niektórzy pewnie już są ferie, a u niektórych jeszcze nie, na przykład u mnie jeszcze nie ma ferii, u mnie są dopiero za całe 3 tygodnie będą ferie. No ale no, jak już u kogoś są ferie, no to możecie napisać jak tam na feriach, czy gdzieś się wybieracie, czy może gdzieś jesteście już. No my sobie tutaj mówię, no nagram coś z tego tutaj rodzinnego już, no jak ojciec pozwolił mi coś tam nagrać też, no to mówię też nagram, to akurat sobie nagram opryski, trochę sobie tam sadzenie ziemniaków po ten nagrywam. Jeżeli ktoś by się pytał jaka to mapa, to też pewnie ktoś, kto był, jest u tego na bieżąco u mojego ojca na kanale, no to będzie wiedział, ale no kto jest, to nie jest ten na kanale właśnie u ojca, no to gramy na kraju Łaźniki. Pozdrawiam tutaj też serdecznie Leo Leo. Ojciec pojechał ze sadzeniakami. A jaka co pyskali. O kurde. Czyżby to Filip jechał? Czy kto to jedzie? Nie wiem widzowie. Chyba ją. Już tam niby remontowali z ojcem, ale no kurde, nie wiedziałem, że to tak będzie. Kurde, ładna ta 60. No ale my tutaj nie będziemy patrzyli. Jeszcze pewnie go zobaczymy tu, jak on w ogóle będzie, bo on tu ma kilka przerw, bo on nawozy robi tylko. Nawozy też myślałem, żeby zrobić na tym odcinku, ale nie, chyba raczej nie zrobimy, bo znowu na tym samym polu, bo też trochę pewnie zejdzie z tym, z sadzeniem ziemniaków. Też pewnie zejdzie, no to mówię nie, no ale zobaczymy, zobaczymy ile nam zejdzie właśnie z sadzeniem, bo jak zejdzie tam trochę, to weźmiemy i może rozsiejemy ten nawóz, ale wątpię widzowie. To sobie tutaj zaparkujemy.
Nie wiem, czy ojciec będzie chciał 30 sobie wziąć, czy on będzie chciał Zetora, ale chyba 30, bo chciałbym z Zetorem trochę porobić. Dobra. Na tym odcinku będziemy robić tak naprawdę dwoma ciągnikami będziemy robili, bo 30 my pryskali, tak będziemy tym Zetorem sobie sadzili. Mamy 3 pola do zasadzenia. Dosyć małe są pola, ale no. Jedno pole mamy 4 hektary, a drugie tam już nie wiem dokładnie ile.
Nie, nie wiesz.
No dobra, to ja się zapełnię i jadę.
Czekaj, no bo to tak?
Pytanie mam. Czy ci wywaliło internet?
No dobrze jest.
Bo mnie wywaliło z serwera.
Nie wiem, Alan, żyjesz?
No ja jestem git, u mnie jest.
Dobra, to nie wiem, powiem coś o ciebie.
No to jedna, że tutaj ten tam przyje, tam wysypiemy to.
No, dobra. Czekaj, synek, tu albo zrób.
Tam, albo tu wysyp właśnie i mieli.
Ja tylko mam prośbę, sprawdź, czy rozsiewacz u mnie jest wyłączony.
Już, zaraz zobaczę, że tu naładuję temu. Tu jedna łopata.
No nie widzieliśmy widzowie, będą takie ten problemy na odcinku.
Dobra, synek. Ty jecia.
<laughs> Rowerem pociekł. <laughs> Tu za chwilę sobie wjedziemy, tam jak wyjedziemy na tamto. Kto nie widział wykopek tutaj u nas, to zapraszam na kanał, będziecie mieli link w opisie. Do odcinka, może nie do odcinka, ale będziecie mieli do kanału. To mamy sobie tu od tej strony zaczniemy.
Wyłączony.
Jak to będzie szło? Dobra, może tak będziemy teraz jechać z taką prędkością. O kurde, tak to dziwnie to sadzi, ale dobra. W sumie tak jak należy to sadzi nawet, bo gdzie są relacje. Jak się widzowie tylko nauczę robić cięć, no to powiem wam widzowie, że zacznę.
No, bo teraz parę minut poczekam pewnie.
Troszeczkę dłuższy odcinek będzie, no ale no. No nic.
No czym dłuższy, ile masz minutek teraz? No, a to szybko.
A to będzie nagrywa, nie wiem dokładnie o których godzinach będzie się pojawiały odcinki, bo na przykład no dzisiaj jest wolne, bo dzisiaj sobota jest tutaj, no to wiecie.
Nie, no to chyba na sobotę weźmy.
To sobotę, no bardziej tak będzie w sobotę właśnie nagrywał, bo tak to szkoła i w tygodniu, no takie, no w sumie no szkoła, no chodzę już takie na praktyki bardziej chodzę.
Ciężko nagrywać w tygodniu.
No i właśnie ciężko trzeba nagrywać.
Może w ogóle właśnie, zobacz, pomyślimy, a może w ogóle odcinki będą u ciebie się pojawiać w weekend, czyli w sobotę na przykład.
No pewnie tak, no. Najprościej będzie.
Hej, może w ogóle zaczniesz jakiś nagrywać z praktyk.
A może, no nie mówię, że nie.
No, cześć, tam, co ja tam mówię, jak byłeś mi to puści.
Nie wiem, tam to ojciec ma tam to.
Siądę.
A na razie też
Ej, mam pytanie.
Tak?
Poczekaj.
Dobra, jedź synek.
A czy widzicie mnie?
ja nie wiem, <laughs> czy cię widzę, czy nie. <laughs>
No, widzę.
A, to fajnie, bo ja nie widzę Alana, kiedy ciągnikiem i siebie nie widzę, jak jeżdżę ciągnikiem.
A cię widzę.
Weź, synek, weź na filtr, weź.
Już to zrobiłem.
No?
Gdzie się tam? Nie.
No, wyszedł.
Tego nie widzę.
A, no to na razie jedź, jedź do siebie. Później.
I siebie też nie widzę.
Dobra.
Widzę tylko ciebie.
Wyróżnienie.
A widzę, że my tu poprosiłem, jak to będzie jeszcze.
A no właśnie, no i to trzeba wspomnieć na odcinku, że pierwsze pieniądze za szklarnię dostaliśmy.
A to sprzedawałeś już?
No już w styczniu były sprzedawane pierwsze ziemnie, te pierwsze sałatki, sałata pomidorki.
No. No kto nie widział oprowadzki po gospodarstwie, to zapraszam, no nie muszę mówić tego cały czas. Tu do tego pana, co stoi tam z tyłu na kopatce.
Kurde.
Nie na kopatce, tylko na
Tak, przerwę tylko, naprawiło się.
Dobra.
sadzarce. To będzie by całe brało, czy będzie ciężko wziąć całe?
Oj, synek, to może na raz to weźmiesz.
Wezmę, tam bierze ta naraz?
No, bierze, bierze.
Dobra, to weźmie naraz. Super.
Fiu, ale kurze. Dobra, to synek poczeka.
Tu chyba ziemniaku brakło. Tam jeszcze są.
Synek. Poczekaj, synek, bo ja jestem twój jesteś ślepy. Jedź, jedź, synek, już nie.
A nie są, dobra jeszcze, dobra, to ja myślę, że brakło ziemniaków już.
Poczekaj, zrób. Ty, ojciec znajdzie łopatę.
<laughs> Ojciec co chwilę gubił łopaty. <laughs>
A dobra, to jest dobre. Nie wiem, przypomniałem się. A tamte pole przejedź to.
No fajnie, bo tam będziemy mieli w tym sezonie będzie fajnie też, bo będziemy mieli też co w końcu się fajnie popisać z tym kopaniem też. To ziemniaków pewnie zawsze wiesz, coś będzie też ziemniaków.
No, w tym sezonie 3.
Jak my z 4 arów mieli prawie, ile tam mieli z 4 arów?
3 coś zarobiliśmy, albo 4 coś.
No to a teraz będziemy mieli już więcej trochę, nie 4 ary.
O, dużo więcej, bo No to tutaj liczmy, że jakiś tam R2 max będzie.
No.
Tam będzie chyba jest 6 arów. Dobrze mówię, albo mniej trochę nawet.
Powiem widzowie, nie wiem, kiedy ten odcinek wystawię.
W sobotę.
Prędzej pewnie w sobotę, no właśnie, bo...
No bo tak wychodzi rozkład.
A no w sumie ja, no. <laughs>
Weź opuść, albo to w sumie może robisz to, zrobisz chyba.
Nie no, może zrobię na tych ziemniakach.
Od Filipa dobre sadzeniaki, bo on te bez nawozów robi, to sztucznych. To dobre.
My będziemy mieli chyba jeden w tym sezonie bez nawozów. A nie będziemy mieli chyba. Bo tam na tamtym poletku my dali przecież. A nie, tam nawozu nie było, tam była gnojowica.
No, tam była Gnojowicka.
Właśnie mi to, jak chcecie, żeby więcej odcinków przykładowo było albo z tej serii, albo z moich praktyk, no to piszcie po prostu w komentarzach. Choć pewnie coś tam może nagram z tych praktyk wam. Nie mówię, że nie. Coś tam może pomyślimy, coś tam nagramy.
Jak ogólnie jak wypali nam plan... A stój. Stój, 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 stój. Ty już mnie akurat.
O, przyjechał ktoś.
O kurde.
A to Filip.
Odpicował ja jednak.
Kurde, ładnie wy ją wypicowaliście.
Jestem, ja się widziałem, to dla mnie nowego.
Ładnie wy ją wypicowaliście. Tylko ten kolor by mógł być troszeczkę inny.
Nie no, silnik ładny jest.
Ale niebieski też fajnie wygląda, powiem ci.
Siema.
Siema.
Jak, ładna?
No ładna, ładna.
Co, nie poznajesz już?
Poznaję tylko oglądam.
Nie widziałem się tylko 3 miesiące i już nie poznajesz.
A co? Co nie poznaję?
To co się zmieniło w niej?
Kole, błotniki, napisy, błotnik, trójkąt z tyłu.
No. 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 No.
Nie wiem, jak coś tam po szpera, czy jakoś tak to się nazywa po fachowemu.
Coś teraz.
Nowy filtr oleju, te powietrze.
No i na pacie.
No, te światło no chodzi mi.
A te poboczne, takie blaski.
I chyba wszystko. A i chlepacze.
Pacie. No i siedzenie nowe.
A no nie. Nie.
I tłumik.
A bada, ty, ja jadę tam tamto teraz.
Nie.
Chociaż w sumie zobaczę, jak on tu może ma to zrobione w sumie.
Synek to tak. Oj, synek, zobacz, a ja w tym czasie tą łopatą.
Tylko nie pytaj się, czemu są napisy SC360.
<laughs> Dobra. Ale nie, no ładnie.
No to była 60 kiedyś.
Bo tylko silnik ma 55.
A co tam było ten w niej tak? Cały silnik wymienialiście, czy co?
No,
No, tak prawie. Nowa skrzynia biegów od 60, nie?
większy remont był, o tak można powiedzieć.
Nie no, ładna, powiem ci.
Silnik. Nie, nowy silnik, ale
Fajnie się prezentuje, powiem ci. Już powiem ci, na początku ten kolor mi się nie podobał, ale jak teraz trochę popatrzyłem na nią z bliska trochę. To tak...
Ty, z początku to
Powiem ci...
taki dziwaczny, ale jak się wyjechało z nim w dzień na słońce, to taki smerfik fajny.
No. No. No fajny smerfik, no. Bardzo mi się podoba też.
Ja to się śmieję, że New Hollanda stworzyłem małego, bo jeszcze mogliśmy jak ze swoim ojcem tutaj te obciążniki tutaj wiesz, felgi na biało pomalować.
No. Nie no, tak to ładne. Czekaj, która minuta? 15 minuta odcinka. O.
no to dalej, gdzie jest tam?
Leci.
Chodź się.
Dobra. To ja tam lecę, Filip.
No, nie przeszkadzam wam, bo jeszcze muszę dwa pola rozsiać.
Tam się kiedyś zgadamy, to tam jeszcze coś tam zrobimy z tym ciągnikiem.
Dobra, daj, przyjedziemy.
Nie przeszkadzam wam, muszę się dwa pola rozsiać i ten. I sam zasiać zasadzić ziemniaki. Jedziesz ze mną?
Ja przyjadę chwilę i tak tam. Gdzie jedziesz teraz?
Do chałupy.
A, to. No dobra, przyjadę się z tobą do krzyża. <laughs> Czasem tyłu.
Ładne zboża mamy.
Co ci się stało?
Dobra, nara, jadę.
Nie wiem.
O, tu mamy taki kawałeczek, to dach ciąg zrobimy, widzowie, to jest mniejsze, ale dłuższe chociaż.
Ile tą arę.
A nie, powiem ci, to jest dobrze.
No cześć, jak to tam trochę. To lat.
Ty! Halo, Kazik, bo ci zapomniałem powiedzieć, bo jak tam na wodę rozsiewałem, to tam koło mostku wasza łopata leżała.
Wiem.
No to bez odbioru.
No, wiem, bo ja sam ją
No, zobaczymy, czy na obroty weszła.
latałem ją.
O, ta wejdzie na obroty. Jeszcze na dwójkę, dobra.
Dobra, synek, to ja idę po tej inwestycji naszej, tylko nie zdradzę widzom jakiej. Idę tam pokminić, dobra?
Dobra.
Dobra. To już jest sprawa.
Nie będę zadzwonił, to nie będę. Zobaczycie co na odcinkach u tego. U mojego ojca. Nie będę nic wam spoilerował, co tam się szykuje. Też tutaj my mieli ten niedawno. No w sumie niedawno, no to było we wrześniu w sumie, no to już trochę, to już kupę szmalu już. No tutaj było zbieranie u tego, u Filipa ziemniaków. Wszystko, tak naprawdę to wszystko co ja mówię, to jest wszystko na odcinkach u ojca. To nie będę teraz wam tutaj już nic gadał, co to było, co się działo. Tylko po prostu zaproszę was na kanał do ojca i tyle.
No i jeszcze raz mówię, widzowie, bardzo przepraszam za ten przestój. No ale no mówię, ciężko było z seriami, nie było za bardzo gdzie nagrywać. No i w końcu my postanowili powrócić rodzinny. Jeżeli chcecie, żebym nagrywam przykładowo gdzieś z 25 jakąś serię sobie, to piszcie w komentarzu, to chętnie nagram coś tam z 25, jak będziecie chcieli. Ale raczej na razie do 25 na razie nie będę raczej chyba jeszcze wracał. Dopiero jak już coś tam się stanie lepszego z 25, to się może powróci. A tak to nie planuję jeszcze. No jakbyście chcieli, no to nie, czemu nie? To wam coś tam zawsze nagram. Po prostu jak walnęliśmy. To chyba raczej jeden przejazd zostanie, zaraz zobaczymy. Pozwólcie, że tak trochę tutaj z tej drugiej kamery sobie weźmiemy. No, a jeden przejazd daliśmy radę. Nie wiem, czy ziemniaków nam starczy, powiem wam widzowie. Tak widzę tam trochę już. Bardzo nie widać tych ziemniaków. Chyba nie starczy nam widzowie. No, brakło ziemniaków.
O, dobra, synek, już jestem.
Dawaj ziemniaki, masz te ziemniaki tam?
O.
<laughs>
To jest.
O mój Boże. No tu zabrakło na pasek jeden niecały. Dobra. Skakuj, nie wiesz.
Tak.
Chyba że tego to weź tam łopatę zanieś i przyjdź, to przejdzie sobie. Chyba że łopatę wsadzimy na sadzarkę.
Tego co zostanie, to jeszcze się. Kurde, synek, bo wziąłem trochę więcej niż myślałem.
No, tu skończone pole jest.
Bo to na 500 wziąłem, a to ona została.
To będzie. To jeszcze może będzie, jak jeszcze uchowamy te ziemniaki.
No jeszcze, wiesz, jeszcze synek, nada się. Tak jest, synek, bo tu.
No bo wysypałeś już wszystko.
O, dobra.
Bez włóż tu na sadarkę, to powiedz ze mną.
No dobra, synek, bo to co? No, dobra, synek, co idę.
No to idź. Nie chcesz jechać ze mną, to nie.
Co?
Mówię, nie chcesz się jechać ze mną, to nie.
Bo łopatę muszę dać wziąć.
To na sadarkę byś wsadził.
Dobra, to synek. Przyjdę zaraz do ciebie, to się przyjadę.
No to widzowie, no zajedziemy na gospodarstwo, to chyba było tyle by w odcinku, no bo...
O. Ile masz minut?
Ja ci powiem, tylko czekaj, wiatr na prostą, czekajcie. 20 minut, 21 zaraz będzie.
Ty, no to wiesz co, może jednak zrób sobie te nawozy.
To po co mi tam zestaw już i ten. I ten nawóz mi nasyp, to pojadę jeszcze te nawozy zrobię.
Ty 111 litrów nawozu jest, co
I tam mi tylko ustaw, wiesz, 8 tam na godzinę, albo sobie będę pierwszym biegiem jeździł, dobra.
dobra, już ci a jest ustawione 8, tylko to musi biegami operować.
Dobra.
Na trójce, to ty będziesz mieć ustawiony bieg, albo nie. Czekaj.
No dwójce albo na trójce będę jeździł.
Na trójce, bo na dwójce będzie za wolno. W sumie dobra.
Gdzie rozsypię się to z teraz, nie?
A jest na ja już tutaj dam radę sobie.
Dobra.
Ty jedź od razu to. Parę minut i zawsze se filmu nabijesz.
Trójeczka, dobra.
Ty synek, ty tyłem nie jechałeś, co nie? Przodem jechałeś.
Nie no, tylko przodem jechałem.
To dobrze. Gdzieś z tyłu już.
No tu, no, a tutaj tylko wjechałem, co nie? Tam z tyłu nie ten.
Pod inwestycje przygotowany już jest. Bo tam synek zakupiłem.
O kurde, gdzie ja pojechałem, dobra, tędy musimy wjechać tutaj. Nie będziemy przez jego pole jechali. Albo dobra, to przynajmniej dobrze pojechałem, bo nie będziemy tam jechać przez ten kabel, nie będziemy tak dużo.
Bo synek za 5 stów nakupiłem żwiru troszkę.
No to dobrze.
Teraz jeszcze trochę hajsu wydałem na termit. Choć kurde, to już powiedziałem. Dobra.
Gdzieś tyle, bo będziemy musieli jechać. Teraz tak, poczekajcie, to na chwilę sobie włączę chód, a to tak na chwilkę, tylko żeby bieg sobie zmieni na trójkę. O. Właśnie muszę to przyzwyczaić, trochę bez chudów tak, ale też trochę.
O. Tu sobie przyjdę. Zobaczę, jak tutaj rośnie ładnie.
Halo, Kazik, mógłbyś na chwilę do mnie przyjechać?
No teraz przyjdę.
Jakbyś mógł przyjść, bo... No. Czy mógłbyś to napełnić tą łopatą, bo mi to nie chce się wsypać.
Daj.
Trzeba rozsiejemy to akurat pole, widzowie.
Weź.
O! Patrz, czy to zadziałało?
Chociaż w sumie to widzowie może nawet to nie, może na czwórce może byśmy mogli spróbować jechać.
Mogę?
Na czwórkę rzucimy.
Poczekaj do końca, dosypię.
Ale będę mógł chociaż jedno, coś trochę podjechać.
O, na czwórce będzie git.
I piszę, to od razu zadziałało. Ja nie wiem, no.
Magia.
Ojciec na czwórce będzie jeździł, bo na czwórce jest gitara.
Nie, na trójce, bo to za szybko będzie.
A to jest tylko nawóz.
Nie tak?
Wapno to jeszcze jo, ale no zobacz, zobacz jak to wygląda na czwórce.
Nie, dobra, synek już tam nie doszedł, bo tu.
Tutaj składam ci, tik.
Kurde, tylko tyle tych ziemniaków wsadzisz.
No.
No to.
W tamtym sezonie już mi się nie chce ich zbierać.
Choć tyle w sumie co dla siebie, co za jedzenie to.
12 jest git.
Ci się wydaje, że pasty pole, ale długie jest.
No, też pewnie ci sypnę tylko.
Jak na chłop, jak na 4 arów zobacz, ile sypnę.
Tak myślę, że chociaż z 5 ady to tu jest.
Z tego kawałka, czy
No z tego to tu zasadzone będzie. 5 ady będzie może, co czy nie?
no z tego pola.
A nie mijaków, majster.
No próbuję, ale nie jest taka duża.
No, mijaków to się weź cofnie, ja przejedzie to.
No wiem, bo...
Nie widzę, napiszę w komentarzach, czy 8, czy na czwórce, czy na trójce wyjeździć. Moim zdaniem to czwórka jest prawie idealna do nawozu.
I tu, środkiem mijaki są. Ty, pół tego poszło, pół sadzarki.
Więc podgłosimy sobie może troszkę, dzięki.
Tam jakiś licznik masz czy nie masz? Na oko.
Czekaj. No myślę, że to jest szary.
No to starczy tam. Pierdzielę po tamtym roku to.
Ojciec, masz tam jakiś ten nawóz?
Ale zobaczcie.
To znaczy może starczy, ale no wiesz, bo tam mam gdzieś koło... No nie, tam już dużo nie mam widzę tego nawozu.
Libaczka, gdzie tam jedzie?
A, proszę.
No nie, może do tego końca przejazdu starczy może ojciec.
Patrz, twoja kolej. Ja się myliłem, teraz twoja kolej. My w tym synek.
A nie, brakło już, dobra.
Ale nie zrobiłeś tego.
Tu pasek chyba dostał jeden, taki nie, tak na oko jeździ, co nie raz przy razie.
Tylko nie możesz tak raz, raz przy razie, raz. Szukaj.
Czekaj, zaraz zobaczę trochę tutaj nad tym, ale no.
Czekaj, synka, ja w tym czasie.
Ale chyba raczej jest... A nie, nie zobaczę na nie, dobra.
Dobra, synek, dla pewności.
O kurde,
Teraz zobacz. Tu masz. To jest synkiem, zobacz jak to masz.
To jest tylko ten pasek, czy jeszcze jeden przejechać? O Jezu, co to było?
No, koniec już. Na mapie pokazuje rozsiane. Ej, synek, o. Wrócę sobą.
Ale idzie 30.
Kierunkowskaz włącz.
Włączony jest.
Teraz włączyłeś. No jedź, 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 jedź. To od razu pokażemy widzom.
Nie, bo tam z tyłu to lepiej nie.
Nie no, tak, bo i od razu. Ale nic nie ma, co ja tylko tam pokażę widzom za 5 stów. O! No zajdę. I to. Jeszcze rozepnąć, o, tutaj damy. Dobra, nie odkładaj, później proszę, chodź. Pokaż widzom.
Kurde. Jak ojciec każe pokazać, to pokażemy.
Tu
O.
za 5 słów kupiłem takiego żwiru, trochę kamieni tu jest, taki ładny.
Możecie zgadywać, no w sumie pewnie zgadniecie, ale moi widzowie, co nie są na kanale u ojca, do którego bardzo serdecznie zapraszamy, to mogą zgadywać, co tu będzie. Mogą zgadywać w komentarzach. A my co widzowie, no. Jest 20, chyba 8 minut odcinka, prawie 30.
O kurde, czy ty 7 minut rozsiłeś nawóz?
No. Dlatego potem jeździłem czwórką, chłopie, bo przecież ten 12 to jest git, chłopie. Dobra. To co widzowie, no. Nie będę tu nic przedłużał dalej, nie zapomnijcie też o łapce w górze i no i subskrypcji. A my co widzowie, no kończymy dzisiejszy odcinek. Do następnego, cześć.
No.